Z czym ci się kojarzy Wołczyn?
Słucham?
Wołczyn.
Wołczyn? Z wołowiną trochę. Zalatuje mi to na jakieś miasto, ale nie wiem.
I'll show you the way. Don't follow your brain, I'll show you the way. Follow your heart, I'll show you the way.
Czymś wielkim jest to, że ludzie przyjeżdżają po prostu z całej Polski, nie?
Tak jest! Positive vibration, a positive raga style, positive vibration.
Wołczyn jest e, najwspanialszym miejscem na świecie. Ludzie Wołczyna są dla mnie niesamowici i cały rok czekam na to, żeby tutaj przyjechać.
Czyli ogólnie w nabożeństwie, w którym byłem, najbardziej mi się podobał właśnie ten klimat i to, że jakby mo- mogłem poczuć, że Pan Jezus jest blisko mnie.
No jestem tu już czwarty raz, no i przyjeżdżałam, żeby spotkać się z Panem Bogiem i poznać fajnych ludzi sympatycznych.
Na Wołczynie jestem pierwszy raz. Przyjechałam tutaj naładować baterię na cały rok, na pewno tutaj za rok wrócę i za dwa lata, i za trzy lata, i za cztery lata.
I za pięć
I za pięć lat.
To są ludzie, których ty musisz poznać.
A my na spotkanie jesteśmy na tak, więc zapraszamy. Hopa! Zapraszamy na Wołczyn, hej! A my, a my na spotkanie jesteśmy na tak, więc zapraszamy na nie. A my na spotkanie Jesteśmy na tak, więc zapraszamy. A my na spotkanie jesteśmy na tak, więc zapraszamy na nie. A my na spotkanie jesteśmy na tak, więc zapraszamy.